Ale dla nich to jest taka inspiracja i pokazuje, że aż niedowierzanie, że można być w takim, powiem, czarnej dupie ze sobą, bo to nie tylko jakby, de- tak, nie tylko depresja, bo to są te wszystkie doświadczenia, te wszystkie traumy, te wszystkie nadużycia, które były w moim...
Tak, przebudzić się, rozpoznać. Bo depresja to jest jeden z elementów, który nazywamy tak, ale tych czyn...
I nastąpił after effect po tym wszystkim, co wydarzyło się wcześniej, czyli wszystkiego rodzaju traumy, nadużycia, doświadczenia, ciężkie sytuacje życiowe, które były, yy, śmierć mamy, yy, no naprawdę masa różnych rzeczy, już nie będę wszystkich wymieniać, ale to one właśnie ukształtowały to.
Tak, tak.
I teraz ja bym mogła osiąść i powiedzieć sobie, Boże, ale miałam do dupy życie, dlaczego ja tyle musiałam znosić i nosić na swoich barkach, ale ja dzisiaj jestem wdzięczna za każde moje doświadczenie, bo to każde jedno doświadczenie, które wtedy z tej perspektywy było bardzo bolesne i było bardzo ciężkie, które musiałam przejść zresztą sama i odnaleźć rozwiązanie na to, żeby sobie w tym pomóc, ukształtowało mnie dzisiaj. Dało mi tą piękną możliwość doświadczania tych właśnie darów, które mam, tych talentów, tych zasobów, z którymi przyszłam, ale również życia z mojej przestrzeni duszy. Czyli powrotu do tego, czyli prowadzenie jakby życia w zgodzie ze sobą, ale życia w zgodzie z moją duszą, z moją misją, z moją, moją, moim takim life purpose, który mam, który niosę dzisiaj, że mogę prowadzić innych do tego poprzez własne doświadczenia i swoją własną drogę życiową w wielu różnych aspektach.